Siemano, z tej strony Fortnite Leon i na następny odcineczek z, z Stumble Guys, bo dzisiaj już były dwa odcinki i chyba... Ile było shortsów? Dwa?
Shortsów, o kurde, dużo. Dwa, chłopie, dwa? Chyba dwanaście.
Trzy chyba. A i po tym będzie, będzie
Nie no, było jakoś siedem, siedem około. I wbijajcie, od razu mówię, wbijajcie na te shortsy, bo były fajne. Jeden ma y, sto ileś wyświetleń, ja dopiero, a dzisiaj założył Leon ten kanał, więc bardzo dobrze mi się wydaje, że taki wynik.
sto dwadzieścia oko. No i jeszcze dziesięć mam.
A i dzisiaj zapraszam y, na vloga. Y, będzie tylko y, nie wiadomo, czy wam mama pozwoli, bo to jest bardzo późno.
Mm, późno. <laughs> No właśnie, bo wy pewnie macie, wy macie pewnie siedem latek.
Chociaż nie wiadomo, mogą oglądać jacyś,
Mm.
co są w naszym wieku mniej więcej.
Mm. A i, na, i, i, i jak będą live'y, to każdy mm, niech dołącza na te live'y i, i będziecie mi pisać, kto gra w Fortnite i tak dalej.
No i tego, i jak y, wysyłajcie udostępnięcie i tak dalej, lajkujcie, lajkujcie i udostępniajcie, bo y, live'a można robić dopiero na pięćdziesiąt subskrypcji, więc potrzebujemy jeszcze dużo.
Donaty wysyłajcie. No, proszę jeszcze.
W sensie dużo, no.
No, jeszcze czterdzieści.
Mamy siedem albo osiem.
Dzie- dziesięć!
dziesięć? Już? Chłopie, kiedy te trzy wbili?
No. Czekaj, zatrzymaj. Dobra. Essa. On nie umie robić klaczy ten jaki. A to nie, to jakiś bambik odpada ciągle. <laughs>
Ale go wyjaśniłeś, Leon, swojego. Trochę tak ustaw, bo jest kadr zły. Trochę w lewo ustaw tę kamerę.
Tak?
O, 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 o! Git, git jest, git jest. Kozacko, kozacko. E, <clears throat>
<coughs> No troszkę chory jestem.
super, ale dobry jest ten ziomek. Super, po prostu świetnie.
No Karbester, kas...
Casti. Co?
Kaster, buster, muster.
Co? Co?
Co? Ale...
Co powiedział? Nie masz psychy zrobić klacza.
Czemu?
Mówiłem, zrób klacza.
Dobra, ale nie wiedziałem, że teraz mam.
Wygrana, wygrana, super!
A i dzisiaj jeszcze... Nie, to...
Vlog, vlog.
Tak vlog i na vlogu... Vlog będzie trwał. Zrobimy dwa vlogi.
Jeden, długi, pół godziny.
Jeden i jeszcze... Nie, jeden vlog, a, a piętnaście minut.
Jeszcze pierwszy.
Zrobimy dwie części, o!
Tak, i jeszcze... I nie, a na, a na drugiej części będziemy grać. A piętnaście minut będziemy coś o sobie mówić.
Tak, na drugiej części będziemy trochę grać i tam chodzić. No. A na pierwszej będą tak po prostu tego.
No, będziemy coś robić. Mówić coś.
A druga część to będzie jak po prostu gramy oba, ja też będę grał. Y, tam było na, je, na jednym odcinku.
Może.
Wbijajcie, bo zachęcam.
Mówione.
Y, mówiłem coś tam, że... Y, oj, chyba lagi są. Y, trochę, ale były trochę zacięło.
Nie, nie ma. Y
Że y, możemy się zamienić rolami i ja będę grał, a Leon będzie kamerował, jak ja gram.
ale tak, ale tak nie będzie, bo ja nie lubię kamerować. Fabian jest kameraman. To jest...
Kamera.
To ja przez, twoja nazwa, to jest twoja nazwa już. Stała nazwa, dobra?
No, prawie stało. Druga nazwa.
A jaką masz pierwszą? Vegeta, nie?
No.
Ale zaraz pierwszą będzie ta... Jak bijemy pięćdziesiąt subów, to będą la...
Kameraman będzie na y, tym, na u ciebie, na odcinkach, tak.
Będzie częściej, bo teraz jest rzadko.
E, ale cię zblokował twój ziomek.
No. I też podskoczyłem na pół bloka.
No bo ten ziomek ci na głowie stanął.
Poczekaj. Fabek, zatrzymaj.
Dobra, gram za niego, bo... No super, jak ja mam, kurde, jedną ręką grać? Jak ja mam jedną ręką grać? Nie ma stojaka, Leon, mój kolego. Czemu on nie ma stojaka? Dobra, odwróć mnie, please. Chociaż ja nic tam nie zrobię, więc w sumie możesz odrodzić mnie i potem ziomka jakiegoś. Tak, odwróć, odwróć, please, please. Brawo. Ale i tak bym nic nie zrobił, bo na jedną rękę bym grał. O dobra, wraca. Dobra, no przegraliśmy, bo ja też tam trochę grałem, ale się w ogóle nie ruszyłem, bo na jedną rękę jest strasznie ciężko. Jeszcze zanim w ogóle zareagowałem, to w ogóle to już odpadałem. No, to za chwilę zagramy następną rundę.
Dobra, leci dalej. A ja się napiję wody.
Przebitka.
Ja trochę jestem chory. Jestem chory, ale mnie gardło.
Runda leci. Runda.
Najlepszy moment. Knobak dwa. Widzisz, jaką mamy rangę?
Odcinek leci dalej, uwaga.
Widzisz, jaką mamy rangę? Mam mistrza w ekipie to i on myśli, że jest lepszy ode mnie? Ja mam kanał, on pewnie nie ma, bo jest takim nubeckiem.
Tak okazuje się, że ma kanał.
Mm, no, no, no.
Fofia, ty mi tak.
Ogólnie vlog chyba będzie bardzo śmieszny, ponieważ yy, ogólnie jest bardzo śmiesznie, nawet na odcinkach teraz trochę.
Fabian. No uchyl mi głowę.
Dobra. Za chwilę cię zobaczą widzowie. O, odpadłeś.
Widać mnie?
Nie widać. Widać? Nie widać. Widzisz mnie?
Nie, nie, nie.
Widzisz mnie?
No nie, no odradzajcie. Jakiś sabiargo. Jojej. Kierowia, kier, kierowany, zł, kierowane złoto, nie? Ja chcę zrobić klacza.
Czemu on, oni...
Mądrze.
Czemu jak oni... Aha.
No, pizda jebana.
Aha. Spokojnie.
No to kurwa, odrodziłam jej w jakimś chujowym miejscu, ona nawet nie umie grać w to gówno.
Spokojnie. Spokojnie.
Zaraz sobie fajną gierkę. Ona jest gównem. Jeszcze ja pierdolę, odrodź go, go i go.
Go.
Go, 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 go. Będzie na live, jak będę wypijał całą wodę. No nie całą.
Tak, zrobimy zadanie, że y, całą, całą pięćset mililitrów na raz za ileś tam złotych.
Wypi- że muszę wypić całą wodę. Tak, i Fabian mi daje wodę. Złote, złote.
Wodę. Ja, ja będę na live'ie będzie trochę część z grania, trochę część na przykład z opowiadania, z odpowiadania na pytania, a trochę może być też część, Leon, będzie część jak na przykład będziesz coś tam pokazywał swój pokój albo coś.
Ja ci, ja ci mogę... Dam ci pięćdziesiąt gro... No może będzie taki.
Może, ale to dopiero jak będzie więcej subskrypcji, bo nie da się live'ów robić, jak jest tak mało.
No, a chciałbym by live mieć.
Każdy chciałby mieć live'y.
Mhm.
I, więc mam nadzieję, że dobijecie te pięćdziesiąt subskrypcji. I wysyłajcie to mamie, tacie, bratu, siostrze, koledze, koleżance.
I poproście ma, poproście mamy i taty, żeby subskrybowali Fortnite.
Wszystkich, wszystkich, wszystkich poproście.
Tak, wszystkich.
Wszystkich, których znacie. Kolegę, mamę, tatę, rodzinę.
Wszystkich. Babcie!
Psa, psa.
Bab Poproszę babcię, żeby mnie zasubskrybowała.
Poproście psa, mamę. Co? Psa? Psa też. Pies też może mieć kanał. Jak mu dacie, że na przykład jak kliknie guzik, to mu tworzy się nowy film, nagrywa się. Jak drugim to się na przykład kończy, a trzecim jest cięcie.
Łomp, łomp. Łomp, łomp. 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 Widać moją głowę?
Nie.
Każdy to.
<laughs> Widać było. Ej, dobra.
Dobra, ale...
Jeszcze kilka minut, sześć minut zostało do końca yy, odcinka.
A i na odcinku powiem, że ile mam, ile mam lat i to będzie na live pytanie. Ile mam lat. Dobra?
Na live'ie.
Na live.
Ale nie wiadomo, kiedy ten live będzie.
No ja, ja poproszę babcię wszystkich.
Ale nie, może być na nie pierwszym live'ie, tylko na jakimś innym.
Może na dziesiątym.
Albo jak będzie, jakby, albo jak będą dwie osoby na live'ie. Jak dopiero wbi- wbiją.
No jak będą dopiero dwie.
Na przykład. To wtedy dwie osoby będą wiedzieć, a reszta nie.
No nie. Ile? Tak, ja będę patrzył, ile osób jest na live'ie i wtedy powiem y, y, wybranym osobom, po, zapytam ich, jakiego mają D C K i, i poproszę ich, żeby y, że zadzwonię do nich i pięć osób i powiem im, ile mam lat.
Tylko mogą być też tacy, którzy w ogóle nie będą aktywni, że na przykład awkują. Yy, to jak widzimy, czy będziemy robić konkursy, kto pierwszy na przykład napisze coś tam, to wtedy może z nami zagrać.
To wtedy inna osoba. To na... Nie, kto?
Nawet jak, nawet jak tego, nawet jak yy, gramy sami, o, nawet jak gramy sami na przykład, to może z nami zagrać.
Musi się przy...
Będziemy takie coś robić, jak będzie dużo osób, bo jak mało osób, to każdy będzie z nami grał.
Właśnie.
Jak będzie bardzo dużo osób, to wtedy będziemy robić konkursy. Na początku kto pierwszy, a później będziemy co jakiś czas konkursy.
Tak, konkurs będą...
Runda, ej, co się yy, odrodzilicie.
Ja pierdolę.
Leon.
Wiem.
Uwaga, uwaga! Czy on to zrobi? Zrobił to i wygrał!
Mariusz Pudzianowski! Polska... Tu, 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 tu. Lego. Tu, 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 tu. Paka. A i ogólnie wiem, że się nazywam Fortnite Leon, ale
Będą też odcinki z innych gier.
ja wolę nagrywać z Stumble Guys. Patrzcie, umiecie tak? Umiecie tak latać? Czekajcie.
Zapinamy pasy.
Sy. Umiecie tak? Nie.
Pupie, co to było? Jakby, jakby miałeś lagi, to wyglądało. Bo skoczyłeś podwójnie, skoczyłeś tam, wiesz, tak właśnie te ślizgałeś i nagle cię stanęło w miejscu.
Do bloka. Ja jestem chłopie w dwójkę. O ty pi... Pierdolona.
Na tyły, na tyły, na tyły, na tyły, na tyły. Odradzamy ziomów, tyle na dwa na kuler. Armia jeszcze miesiąc temu. Radę. dwa tysiące dziewiętnasty postał pierwszy kanał. Mesgiata, Ameryka. Gram sam. Czterech na jednego, to będę łysego.
Odwróć, odwróć.
Nie zdążyłem! Nice. Jak ja gram?
Aha. Myślałam, że odrodziłeś jakiegoś ziomka, który się nie rusza, ale jednak się...
Co ma F K?
No. O nie, o nie, tutaj musi... No właśnie, tak się może zdarzyć. No właśnie, tutaj jest lepiej robić klacza, bo tutaj jedne... Aha.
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 Aha. Ale ham.
I patrz, patrz, jakie on ma kroki.
Gejowskie?
No.
Ej, gejowa mam. Mam geja. Mam, mam geja.
No.
Posk...
Kurde, prawie się <laughs> wywaliłem.
Użyj, użyj skoku. Jak on...
Ja się prawie wywaliłem, jakbyście to widzieli.
Ja pierdolę.
Na serio, ja się prawie wywaliłem.
Sonic, teraz będę ja, teraz będę ja. A nie, teraz będzie on i potem ja. Ile filmik, ile już trwa?
trzynaście minut.
Sonic! Nadzieja w Soniku!
Dobra, tak. Ostatni ziomek, ziomek! Lubisz. No nie, no co oni robią?
On jest dobry.
Na tym, na vlogu pokazujemy jakiś zestaw, trzy zestawy z Lego Leona. Pokazujemy trzy zestawy z Lego.
I co sam zbudowałem?
Tak.
Jed, jeden, dwa sam. Jeden zrobimy taki za...
No super go odrodziłeś, Leon, ale to przez to, że on, że on cię tak zepsuł. To ty też go zepsuł.
Ej, a wiesz co?
Nie.
I, i, i widzowie, na następnym odcinku, na, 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 na tym, jak to było?
Na vlogu.
Na vlogu e, zrobimy, e, i, i przed vlogiem zrobimy jeden zestaw my i ocenicie go sa sami, a ja sobie z dwa sam zbudowałem e, kiedyś i jeden zbudujemy ja, ja z Fabkiem. Taki jeden fajny.
A i jeszcze...
I mamy podstawę, Fabek!
Y,
Zbuduj... Zatrzymaj na chwilę live'a. Zatrzymaj live'a.
a i jeszcze tego. Jak będziemy mieli statyw, to już tak nie będzie się kiwało, to będziemy mieli wtedy y, na dwa może. W sensie, że jeden nagrywa i drugi jak coś się śmiesznego będzie działo, to będziemy w shortsach to rzucać, wrzucać.
Fabek, zatrzymaj.
Od boku na przykład.
I idę jeść pizzę, więc za jakąś y, godzinkę będzie, przed vlogiem będzie następny odcineczek, jak zjem.
Następny. Tak.
No, nie wiem, za godzinę.
No, to do zobaczenia.
Do, do zobaczenia, narka, pa!